Witajcie na kanale W drodze do ogrodu. Dzisiaj chciałem Wam zaprezentować mój sposób na mocowanie takiego wianka na drzwi. Wiem, że są różne na to sposoby. Przyklejanie, taśmy dwustronne, przybijanie nawet. No ale jeżeli mamy drzwi metalowe, no przecież nie będziemy ich przybijać ani wiercić w nich dziury. Chociaż wiem, że niektórzy mają i też takie pomysły. Natomiast ja Wam pokażę sposób, który stosuję od lat. Żona zawsze robi taki wianeczek. W tym roku będzie robiła go z takiego wiklinowego tutaj okręgu. I ja zawsze stosuję metodę przy użyciu magnesów. Dlatego, że większość z nas, my mamy też drzwi po prostu metalowe z blachy stalowej, więc magnes świetnie się do nich trzyma. Do tej pory miałem jeden, drugi wianek, teraz żona znowu wymyśliła kolejny wianek, więc stwierdziłem, że no, nie będę już przekładał tych magnesów po raz kolejny, tamten wianek zostanie na Wielkanoc, więc po prostu postanowiłem, że kupię nowe magnesy. I można kupić na Allegro, link będziecie mieli oczywiście w opisie tego filmu, taki zestaw mocnych magnesów, które na pewno utrzymają Wam każdy wianek w odpowiedniej pozycji. Zalecam używanie dwóch magnesów, dlatego że jeżeli byśmy powiesili go na jednym magnesie albo czymkolwiek, no to zawsze na przykład pod wpływem wiatrów ten wianek mógłby nam pukać o drzwi albo nawet odlecieć łatwiej. I w takim zestawie oprócz dwóch magnesów, jak widzicie, mamy też takie uszka tutaj do przykręcenia. Magnesy są bardzo silne, bardzo wytrzymałe, słuchajcie, nie ma obawy, że Wam gdzieś to odleci. Zobaczcie, nawet ciężko jest je, powiem Wam, że rękoma ciężko jest je oderwać, dlatego sobie najlepiej jest poradzić, żeby je rozdzielić właśnie śrubokrętem, i co też nie jest łatwe, jak widzicie. Nie ma opcji, żeby je rozdzielić w ten sposób. Dlatego też najlepszą metodą jest najpierw, tu możemy sobie zawiązać podkładkę, najpierw dajemy zwykłą podkładkę, później dajemy podkładkę sprężystą i następnie nakręcamy to oczko. Wszystko mamy w zestawie. Tak samo robię z drugiej strony. Podkładki sprężyste są oczywiście po to, żeby nam się to nie odkręciło. Teraz, gdy mam to już skręcone, dużo łatwiej będzie mi to oderwać. Zwróćcie uwagę na jedną rzecz. Jeżeli to odkręcicie, żeby po wypadnięciu tego pierścienia plastikowego, który rozdziela dwa magnesy, nie złączyć znowu magnesów, bo bardzo trudno jest wtedy to po prostu rozerwać. O, dokładnie w ten sposób. Słuchajcie, naprawdę są one mocne.
Drzwi w naszych domach najczęściej są malowane proszkowo. No i wiadomo, kontakt z metalem może im nie służyć, zwłaszcza jeżeli na przykład po ten magnes coś by wpadło, jakieś nie daj Boże opiłki albo jakieś inne zabrudzenia, mogłyby nam po prostu porysować drzwi. Dlatego najlepiej jest obkleić. Świetnie do tego nada się jakaś czarna taśma, na przykład tak zwana taśma MacGyvera, power tape, czy jak to tam nie nazywamy. I takim power tape'em sobie to dodatkowo jeszcze zabezpieczymy. Oczywiście zamocujemy to wszystko nieśmiertelnymi trytytkami. Ja mam tutaj brązowe, byłyby najlepsze. Jeżeli macie, najlepiej użyjcie czarnych. Białych nie polecam, bo będzie je za bardzo widać. Teraz w zależności od tego, jaki będziecie wianek, możecie spróbować to na przykład też zamontować w ten sposób, czyli do środka. To oczko wam wtedy ten tak ładnie wejdzie. Można, jeżeli nie ma takiej opcji, też zrobić to na przykład tutaj od wewnątrz. Wtedy też tego nie widać. Także co kto po prostu wyleci. Ja spróbuję. Ja zrobię to od strony wewnętrznej, dlatego że to też spowoduje, że wianek będzie jak najbliżej drzwi, więc nie będzie podwiewany za bardzo przez wiatr. Magnesy są bardzo mocne, także na to też trzeba zwrócić uwagę. I drugi magnes z tej strony tak samo. Gdzieś tutaj sobie przejdziemy. Zawsze staram się trytytkę też przewlec przez część wianku, nie zrobić takiej po prostu opaski, bo wtedy to po prostu by gdzieś uciekało, tylko w miarę możliwości właśnie gdzieś próbować przynajmniej przewlec się przez jakieś elementy w wianku, co spowoduje nam, że będzie nam się bardziej blokowała ta trytytka w naszym wianuszku.
Trzeba pokombinować. O, tak jest. Gotowe. Myślę, że tak będzie ok. I mamy już takie dwa mocowania wykonane. Proszę mi wierzyć, to jest naprawdę bardzo, bardzo mocne. Oczywiście można dać jeszcze drugą trytytkę dla większej stabilności. To jest też nic złego. No i za chwilę Wam pokażę, jak to się montuje na drzwiach, jak to wygląda.